Tą wystawą zainspirowali nas nasi pracownicy. Jeden z nich jest członkiem grupy Makroteam i zaproponował, żeby zrobić tutaj wystawę poświęconą działalności tej grupy, która jest taka niesformalizowana, która nie ma takiego zaplecza typowo organizacyjnego, ale która składa się z ludzi, którzy uwielbiają jazdę na motorach, którzy pasjonują się motorami i którzy spotykają się wspólnie, organizują różnego typu rajdy. I właśnie ten nasz pracownik fotografuje poczynania tej grupy i zaproponował, żeby zrobić tę wystawę u nas w muzeum. Główną częścią tej wystawy są zdjęcia. To jest około 35 takich fotografii i 15 kolaży, które pokazują, tak jak mówiłam, działalność grupy w przeciągu ostatniego półtora roku mniej więcej, bo tyle ta grupa istnieje, ale oprócz tego możemy zobaczyć wspaniałe motocykle. Są 4 duże motory, jeden taki malutki dla bardzo młodego człowieka, który może już być zaszczepiony tym bakcylem motorowym. Oprócz tego są kombinezony, rękawice, ochraniacze, wszelkiego typu akcesoria, które są potrzebne, które są właściwie niezbędne do tego, by jeździć na motocyklach i czuć się w miarę bezpiecznym. Wystawa jest już przygotowana. Wernisaż będzie 7 stycznia o godzinie 17 u nas w muzeum. Zorganizowaliśmy dodatkowe spotkanie 14 stycznia o godzinie 16 w ramach Studium Wiedzy o Sztuce i Historii. Organizujemy takie małe spotkanko, na które zaproszeni zostali członkowie grupy, którzy opowiedzą o tych swoich pasjach związanych z motorami.